Witam wszystkich. Dzisiaj taka nietypowa usterka w mojej serii Warsztat na Polbruku. Mamy dzisiaj wtorek, a w sobotę rano podczas uruchomienia silnika w Tipo, to jest 1.3 diesel Multijet, przywitał mnie taki oto komunikat, mrugająca kontrolka świec żarowych i ona po 30 sekundach mrugania po uruchomieniu silnika gasła, więcej nie dawała już w ciągu dnia żadnych sygnałów. Wszystko wskazywało na to, że albo któraś ze świec żarowych odmówiła posłuszeństwa, albo, co też niepocieszające, że uszkodził się moduł grzania świec żarowych, który sczytuje sobie parametry jak temperatura powietrza i temperatura silnika i na tej podstawie, jeżeli jest za zimno, no to uruchamia grzanie świec. Tak jak widać na filmie, temperatura na zewnątrz wynosi około 17 stopni, więc jest dość ciepło. Na pewno zdecydowanie zbyt ciepło, żeby grzały świece żarowe. Tak czy owak, wziąłem się za sprawdzenie tego. Zacząłem od podpięcia sobie kostki OBD i sprawdzenia przez dwa programy diagnostyczne, przez Piston i przez Car Scanner. Ani jeden, ani drugi program nie odczytał mi żadnego błędu zapamiętanego w komputerze samochodu, co sugerowałoby uszkodzenie którejś ze świec żarowych. No i niestety, albo stety, zanim wziąłem się za odkręcanie świec, a dojście do nich jest dość przeciętne, zacząłem od tego, że multimetrem sprawdziłem opór na każdej z nich po kolei. I tak jak widzicie, no tutaj jeszcze przed zdjęciem osłon termicznych na turbinie, ale wszystkie po kolei miały podobne wskazanie, to było 0,8, co dało jakby do myślenia, że trzeba się wziąć za resztę elektroniki. Ale po założeniu ponownym fajek od przewodów do świec żarowych postanowiłem sprawdzić, no i okazało się, że ten komunikat zniknął. Prawdopodobnie nie było wystarczająco dobrego przejścia na którymś z przewodzie do grzania świec. Także bezkosztowo udało się ten jakże wkurzający komunikat usunąć. Tak jak mówiłem, w komputerze po ponownym podpięciu pod OBD nie pokazywało żadnego błędu. To taki szorcik na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do następnego.